Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Za oknami mamy jesień, a u mnie dzisiaj wakacje, słońce, plaża, lato, chwile bez troski. Kto z nas nie chciałby choćby na chwilkę wrócić właśnie do tych pięknych wspomnień? Teraz będzie na to okazja. Pooglądamy sobie wspólnie album, który został stworzony właśnie z myślą o zdjęciach z wakacji. Tak prezentuje się okładka, grzbiet i tył albumu. Album zawiera cztery karty. Jest to taki typowy średni album. Jak widzicie, płótno, którego użyłam, to kłaczek, tym razem pierwszy raz w takim kolorze szarym. Mam nadzieję, że też to fajnie wygląda. Mi się osobiście bardzo podoba. Użyłam tutaj do tej kolekcji papieru kraftowego, który moim zdaniem świetnie pasuje do kolekcji, bo jeszcze bardziej podbija właśnie te piękne, intensywne kolory, które zaraz zobaczycie. Kolekcja od P trzynaście, kolekcja z flamingami i papugami, o czym zaraz się przekonacie. No i zobaczcie. Zaczynamy od kieszonki wakacje, start. No to skoro start, to zaczynamy. Mamy tu kieszonkę z matami na zdjęcia, te śliczne papuszki. Do albumu również przygotowałam takie dodatkowe karty w mniejszym formacie. One są dos-, dokładnie połową tych mat. Można je wykorzystać na mniejsze zdjęcia bądź na zapiski, co bardzo lubię w albumach. Może jakieś fajne wspomnienia związane ze zdjęciami. No można tam różne rzeczy sobie napisać. Kolejna strona. Mamy tu Belly Band, znów ta piękna papuga i tu książeczka. Wszystkie zdjęcia w tym albumie są formatu dziesięć na piętnaście. Kolejna strona. Wiązanie na wstążkę. Ona ma śliczny kolor. Taki fuksjowy albo amarantowy. No i tu mamy klapeczki, góra, dół, miejsce na zdjęcia. Można sobie na takich właśnie pełnych kartach zrobić kolaż ze zdjęć. Po prostu podocinać kilka zdjęć. No i wtedy jeszcze to, myślę, będzie ciekawiej wyglądać. Zwłaszcza jeśli zdjęć mamy sporo, to to jest bardzo fajne rozwiązanie. Natomiast sam album mieści nam około czterdziestu pięciu zdjęć. Tutaj mamy te piękne flamingi. Niestety niektórym z nich musiałam obciąć nogi albo głowy, <laughs> ale to było niestety nieuniknione. Ach, jak pięknie. Otwieramy sobie za pomocą tutaj tej wstążeczki. No i miejsce na zdjęcia, kieszonka. I tu mamy znowu trzy maty. Ja tak z reguły daję właśnie po trzy maty, jedną oklejam. Kolejna karta na jakieś zapiski.
I całość idzie do kieszonki. Przyznajcie, że te kolory są fantastyczne, takie piękne, optymistyczne, no właśnie wakacyjne. Ale relaks, o tak. I otwieramy sobie tą książeczkę i miejsce na kilka zdjęć. No i tu flamingi się nam pokazują za tą foliałką. Ona jest tutaj też na magnes. I tu miejsce na zdjęcia. Jak sobie wkleimy zdjęcia, to będą fajnie tutaj wyeksponowane za tą foliałką. Można również sobie włożyć zdjęcia. Kolejna strona to taka skośna kieszonka z matami. I tu znów główny bohater tej kolekcji w otoczeniu pięknych różowych kwiatów. A, no jeszcze nie można zapomnieć o tych pięknych papugach. Kolejna strona. Mamy tutaj pop-up, o, z tej strony. Tutaj miejsce na dwa zdjęcia. Kolejna strona. Uśmiech proszę. Otwieramy sobie tą opaskę. No a tutaj mamy taki pionowy wodospad. Tutaj też śmiało można sobie wkleić zdjęcie, chyba że nie chcemy przykrywać tych pięknych liści monstery. To już zależy od nas. No i kieszeń, jest co wspominać. Na kolejne zdjęcia. No i tutaj znów kwiaty. No i takie piękne słoneczne paski. Mam nadzieję, że w filmiku to dobrze widać, że właśnie te kolory w tej kolekcji są takie mega żywe, bardzo, bardzo fajne. I tak w skrócie prezentuje się ten nieduży albumik na najlepsze zdjęcia z naszych wakacji. Taki oto album. Mam nadzieję, że też się Wam podoba. Teraz uwaga, ten albumik jest dostępny od ręki. Za dzień lub dwa pojawi się w serwisie Artyferia. Tam również możecie zobaczyć, jakie albumy są dostępne od ręki. Zamieszczam tam inne swoje prace, które można również zamówić. Jeśli Wam się podoba, możecie po prostu napisać do mnie. Kontakt znajdziecie w opisie do filmu. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że po tym filmiku przypomnicie sobie o wakacjach. Nie wiem, jak to u Was wygląda, ale u mnie najczęściej tak, że bezpośrednio po wakacjach to tak jakoś nie mam czasu wywołać zdjęcia, ale kiedy przychodzą jesienne, długie wieczory, to bardzo często wtedy właśnie siadam do zdjęć z lata i lubię sobie je powspominać. Dlatego w październiku mamy u mnie dzisiaj taką propozycję. Może kolejny albumik będzie bardziej na czasie. No zobaczymy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego razu. Pa, pa!